Hej, cześć, nazywam się Marcin Pilśniak, jestem organizatorem Spodka dwa zero. Dzisiaj się widzimy na Tech Spodku, który jest odmianą naszego, naszego głównego eventu. Tech Spodek to jest spotkanie branży informatyków, stricte programistów, administratorów, gdzie te osoby będą mogły się dowiedzieć czegoś na temat programowania w innych językach, programowania wielozadaniowego. Spodek dwa zero to jest otwarty barcamp, gdzie obowiązuje nieformalna atmosfera. Ludzie przychodzą bez krawatu, żeby wysłuchać ciekawych prezentacji. Zwykle mamy cztery prezentacje, gdzie prelegenci opowiadają o szeroko rozumianej branży I T. Na dzisiejszym Tech Spodku dowiemy się, jak optymalizować bazy danych na przykładzie Postgresa dla dużych wymagań, dla dużych baz danych, dla bazy danych, która ma dużo odświeżeń, zapytań, a także dowiemy się na temat, jak zbudować naprawdę duży serwis internetowy, który ma oglądalność większą niż nasza klasa, jest dużo bardziej zaawansowany.